Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym odcinku będziemy wykonywać questa Zadaj obrażenia w głowę. A zobaczycie, jak najszybciej jest wykonać tego questa. Wystarczy zebrać tacticala i bić, jak to tam było, po kostkach?
No, w głowę przecież.
Chyba tak. Celujesz w kostki, a leci strzał w głowę.
Nie, to kręc, kręcem celownika celujesz w głowę.
Nie? Za, za nisko? Celujesz w głowę. Kolejny, po lewej, po lewej, po lewej, dojeżdża cię.
Wyżej niż głowa.
O, dobra, już zniknął.
Strzelasz.
Wiesz co, może na Koloseum polecimy dodatkowo i automatycznie będziemy mieli cele.
No to jeszcze ten.
To jest myśl.
Eee, no, on ma cele. Kamieniami, bo już się tego Lambo kończy.
Już tankuję. Nie, co jest? Czemu tak odjechał? A ty już tam w strefie jesteś.
Ja już jestem prawie przy tym.
A, nie wiem czemu y, coś się nie zatankował.
A mam dwóch kolejnych. Znaczy, o Jezu, mi dało.
Lecę.
Head, head. Leży.
O, jeszcze lepiej, mam szarego taktikala. Mniej obrażeń będzie zadawać. Tutaj leci do ciebie kolega.
Ja to mamy czterech. osiem H P.
Z czego on do mnie tam nawala? Aha. Aha, okej.
No czemu oni uciekają?
Dobra, i quest zaliczony. Czemu uciekają? <laughs> Czemu uciekają, jak ich obijamy tak? Też byś uciekał.
No ja chcę ich zabić tylko. O wow! No przecież też mnie obija, ale ucieka przy okazji.
Dobra, dobity. Jak widzicie, najlepszy jest do tego questa szary tactical. Najmniej obrażeń zadaje i najszybciej wbija questa. Sprawdzę jeszcze, czy już progi wszystkie zaliczyliśmy.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. piętnaście. No to jeszcze poszukamy tutaj.
Hmm.
Tutaj jest.
Masz kogoś?
Nie zabudowuj się. No.
Idę. Idę, idę, lecę, lecę, pędzę. Zostaw coś dla mnie.
Czemu? <laughs>
Czemu jeszcze? Czemu jeszcze? Wszystko dla mnie. Nic ci nie zostawię. O ja. No, trochę słabiutko, bo mi się macy skończyły.
Tutaj ammo w pompie.
A jeszcze mam dwanaście pocisków. Tragedii nie ma.
Ja nie chcę zostawić, masz.
Masz dużo? Ammo do pompy?
<laughs> No właśnie ładuję trzy i mam tylko cztery w, w magazynku.
Aha, okej, okay, no to masz słabszą sytuację niż ja z tym. Dobra, to wywalę. O, tutaj są. Nie no, sami się wybiją. Musimy ich dorwać.
Nie można tak.
Czekaj, czy Lexa ma możliwość tego? Sprawdzenia questa na polowanie? Tak, żebyśmy... A czekaj, chodź, pójdziemy na zakątek łowców i zrespimy sobie N P C. I na N P C-ach zrobimy, na N P C-ach też nam zaliczy.
Tutaj, no zespiłem N P C-ów. Tylko że oni są... On...
Chodź, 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 chodź. No jest, quest zaliczony na N P C-ach. Jak widzicie, też sobie możecie normalnie zrobić tego questa na strażnikach U R. Co jest bardzo korzystne, no i znacznie szybsze niż zabijanie normalnych graczy. Jeśli filmik Wam się podobał z tym sposobem na zrobienie szybko tych headów, nie zapomnijcie odwdzięczyć się, zostawić lajka, komentarzu oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, lecimy właśnie do tysiąca subskrypcji. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!